Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Panny na miesiąc listopad. Wszystkie zainteresowane osoby rozkładem partnerskim zapraszam do kontaktu mailowego. Kanał miłosny już jest nieaktywny, ale tworzę takie czytania partnerskie, prywatne, zatem zachęcam, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Tymczasem przejdziemy do rzeczy i zobaczmy, co dla osób spod znaku Panny w miesiącu listopad. Siedem mieczy, siedem buław, dziewięć mieczy. Panny drogie, weźcie pod uwagę wątpliwości, które macie. Nie ma sensu przejmować się na zapas, ale tutaj karty pokazują, że jeżeli was coś męczy i dręczy, to tutaj należałoby zwrócić na to uwagę, czy to jest stres bezpodstawny, czy też nie. Szczególnie w ramach tego, że ktoś was może chcieć oszukać. Dobra, główna sprawa dla osób spod znaku Panny na miesiąc listopad. Dwójka denarów. Ta karta wypadła przy tasowaniu, więc tutaj pojawiła się, miała być. Ok. Co jest waszym wyzwaniem? As denarów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Król buław. Czego będzie mniej? Co odchodzi do przeszłości? Kochankowie. Co nadchodzi, zatem czego będzie więcej? Czwórka kielichów. Co w waszej głowie? Wasze dążenia. Cztery buławy. Wasze nastawienie w tej sprawie. Królowa buław. Co w otoczeniu? Dziesięć mieczy. Czego pana nie dostrzega, co ma wiedzieć? Siedem kielichów. I rezultat? Jest siódemka mieczy. Powtórzyły nam się te karty i słuchajcie, szóstka była w tle. Widać bardzo mocno w tym miesiącu, że w pewien sposób chcecie kogoś przy sobie zatrzymać albo kogoś tutaj e, przekonać do swoich wizji. Albo zatrzymać kogoś, nie wiem, w rodzinie. Wy chcecie lojalności od kogoś, kto, te, kto tej lojalności nie ma zamiaru wam dać. To też nie jest taka osoba, która by była lojalna. Czy to jest szef, czy to jest partner. Ja będę dopytywać, zobaczymy. Ale mam bardzo ambiwalentne odczucia. Może to dotyczyć szczególnie bliźniąt, lwa, barana. Zacznę dopytywać, żeby tutaj sprawa była jasna. Główna sprawa król buław. Cała sytuacja kręci się wokół jakiejś osoby z waszego otoczenia najbliższego. Podejrzewam, że mężczyzna, ale nie musi tak być. Zatem zobaczmy.
Jest czwórka mieczy. To tak jakbyście mieli pewien dystans do tej osoby, tutaj relacja w zatrzymaniu, w pauzie, ale to król buław też może symbolizować ogólnie wasze dążenia, wasze działania i tutaj jakby zatrzymanie z tego tytułu. To tak jakbyście chcieli odzyskać kontrolę, przejąć pałeczkę. No i mam wrażenie, że tutaj jest duża potrzeba z tą szóstką buław w tle działania dla swojej korzyści, ale jakby nie jesteście w stanie tego zrealizować bez innych, bo szóstka buław jest taką kartą, my możemy sobie dreptać po scenie, ale dopiero kiedy ktoś nam tutaj brawo zabije, to czujemy się docenieni, tak? Czyli to jest pozycja uprzywilejowana, ale inni nas w tej pozycji muszą trzymać. I teraz tak, yy, król buław, tak jak powiedziałam, to najczęściej jest osoba, szczególnie mężczyzna z najbliższego otoczenia i tutaj jakby, yy, nie wiem, czy była jakaś pauza, przerwa w relacji z tą osobą i wy chcecie to wskrzesić, żeby to zadziałało, niekoniecznie zadziała. I karty też pokazują, że możecie próbować powracać do pewnych spraw, żeby przejąć kontrolę. Dwójka denarów pokazuje, że tu jest taka mm, energia być może decyzji, być może wyborów, ale tu jest nieumiejętność też odpuszczenia. No mamy czwórkę buław, to jest karta, która jest w waszej głowie. Czwórka buław najczęściej oznacza dom. Dom bardziej jako osoby, które tworzą tę rodzinę. Nie chodzi o konkretnie o budynek, to jest tutaj bardzo ważne. Więc to jest tak, jakbyście tego spełnienia szukali z innymi. Wy nie chcecie tego króla buław wypuścić. Czy to jest szansa, czy to jest to, nad czym pracujecie, czy to jest pewna osoba. I to jest w waszej głowie, wasze dążenie. Szczęśliwy, spokojny dom, trójka denarów, że my się wszyscy tutaj pięknie dogadamy i będziemy razem realizować nadrzędny cel. Z partnerem, w firmie, z przyjaciółmi. Natomiast do przeszłości odchodzi karta kochanków, więc to porozumienie w ramach pewnych osób już nam się odsuwa do przeszłości. Cesarzowa, może być kobieta, może być mężczyzna, nieważne. Osoba z waszego najbliższego otoczenia. Tutaj było jakieś porozumienie, szczególnie kobieta jakby o to zadbała, mam wrażenie. I teraz tak jakby panna yy, królowej buław mi się zaznacza. Królowa buław jest osobą indywidualistką. Ona lubi działać dla siebie, ze swojego powodu, ona wie, czego pragnie, wie, czego chce. Tylko wy widzicie swoją korzyść poprzez na przykład yy, pracę w grupie, tak? Bo królowa buław pokazuje, że tak naprawdę, no chyba że wasza energia się skupia na tej osobie tutaj, bo to też jest osoba w otoczeniu. Zobaczmy, czy to wy, czy pewna osoba. dziesięć denarów, to może być osoba w waszym otoczeniu. Nie wiem, o co chodzi, Skorpion miał podobnie, że całą energię przekierowuje na innych zamiast na siebie i tutaj też to widzę. To tak jakby panna chciała realizować jakiś cel, do którego jest potrzebny jej... Yy, potrzebne jest jej jakieś porozumienie z otoczeniem, ale może być też tak, że wasz cel wymaga zgody czyjejś, tak? Czyli ja chcę, nie wiem, mm, trudno mi teraz jakiś przykład wymyślić, ale No nie wiem, mamy duży dom i ja na parterze chcę sobie tutaj jakiś sklep otworzyć, no ale załóżmy, że jeszcze na piętrze mieszkają teściowie, no to oni muszą się na to zgodzić. Na przykład, tak? Tutaj też pojawia się ta rodzina, wielopokoleniowość, więc przeróżne sytuacje, ale szczególnie rodzinne czy przy pracy. No ale niestety, czwórka denarów jest taką kartą, która mówi, że ktoś może podejść niechętnie do tego, co wymyślicie, do tej współpracy. I jest czwórka denarów. Zatem tutaj znowu okolice domu, rodziny, tutaj nawet powiedziałabym dom już jako budynek. Ktoś może się nie zgodzić na pewne yy, sprawy. Yy, czyli załóżmy, że my chcemy sobie to jedno piętro wynająć, ale teściowa mówi nie, po moim trupie. Rozumiecie? Nie ma, nikt tam nie mieszka, ale okej, ona nie pozwoli. <laughs> To jest absurdalny przykład, ale słuchajcie, widzę taki wielodzietny, wielodzietny, wielopokoleniowy dom z tą dziesiątką denarów. Kiedyś się budowało takie domy, trzy piętra, prawda? Na dole y, dziadkowie, y, w środku dzieci i na górze jeszcze dzieci, dzieci będą mieszkać. No kiedyś tak się myślało, no teraz już to nie działa w ten sposób, ale trzeba umieć się wtedy dogadać, ale tutaj ktoś nie będzie tego porozumienia chciał. Ktoś może Wam nie chcieć dać swojego czasu, swojej energii, swojej zgody. Ktoś nie będzie skłonny tutaj do współpracy. Bo jakaś osoba się zamyka i ja nie dam, ja chcę zatrzymać dla siebie. Nie, nie opłaca mi się to. I to jest osoba, której wy myślicie. I teraz tak, teoretycznie chcecie załatwić sprawę dla rodziny, dla bliskich czy dla współpracowników, ale praktycznie chodzi tutaj o wasze korzyści, nie mam wątpliwości, mimo że myślicie o wszystkich. Natomiast w tle jest dziesiątka mieczy, także pożegnaj się, bo ktoś nie wyjdzie ci tutaj naprzeciw. Dziesiątka kielichów to dotyczy osób w otoczeniu. Tak jak powiedziałam, dziesiątka kielichów to często ta rodzina, czy przyjaciele, osoby zaangażowane w sytuację i dziesiątka mieczy, czyli ja nie, ja tędy nie pójdę, ja się na to nie zgodzę, tak? Ktoś Wam tutaj zablokuje działanie, ktoś jest niechętny do tego. Czego nie dostrzegasz, co masz wiedzieć? Siódemka kielichów. O, widzicie, wkradła mi się karta z innej talii. <laughs> Księżyc. Ja sobie to odłożę. Siódemka kielichów jest taką kartą, która mówi o tym, że pewne sprawy są niejasne, że my też widzimy coś przez zakrzywione zwierciadło, że my nie dostrzegamy prawdy, może mamy różowe okulary na nosie, a może po prostu e, chcemy sobie ubarwiać jakieś sprawki w głowie, ale jest trójka kielichów, czyli ktoś tutaj, nie wiem, jeżeli już wstępnie się z kimś na coś umówiliście, to ta osoba się z tego nie wywiąże, nie zobowiąże się, bo ta karta kochanków i cesarzowej mówi, że tak jakby kontrakt z kimś został już przybity. To jest dla Was przede wszystkim korzystna sprawa, ale ktoś tutaj mógł zwlekać z odpowiedzią, tak? Albo w czasie przesuwać coś.
I się nie zgodzi. I powie nie, ja jednak tego nie chcę, mi się nie opłaca. Ja nie podpisuję, ja nie wchodzę w to, ja nie zawiązuję z tobą tej współpracy, ja nie będę tutaj tego realizować. I ktoś może Was żegnać. Ta osoba mogła na początek Was zmanipulować, troszkę Wam w głowie zawrócić, na zasadzie dobra, wszyscy się dogadamy i Wy zadowoleni w tym miesiącu, super, wszystko idzie do przodu, będzie jasne. No nie będzie. Na wyzwaniu jest as denarów, czyli trzeba znaleźć nowe rozwiązanie w tej sytuacji. Jest as buław, czyli musicie znaleźć jakby zupełnie nową przestrzeń na działanie w ramach tego, co chcecie zrobić. Bo to z tą osobą, z tymi ludźmi, w tym domu, w tej sytuacji najprawdopodobniej nie wyjdzie, jeżeli zaangażowane w te działania są osoby trzecie. Po prostu. Ktoś się na coś nie zgodzi. I siódemka mieczy mówi, że nie tylko ktoś się nie zgodzi, ale będzie się wyłamywał i będzie, mm, mam wrażenie, nawet próbował tutaj coś oszukać. Z tą siódemką mieczy też karty zalecają dla Was, żeby działać w sposób zawaluowany, niestandardowy, nietradycyjny. Zatem Wy musicie szukać nowego rozwiązania, to jest Waszym wyzwaniem. Bo tak naprawdę, mimo że tutaj, nie wiem, jest więcej ludzi, rodzina, przyjaciele, to tak naprawdę z królową buław, szóstką buław wy stracicie, bo to jest w Waszym interesie. Zatem co z tą siódemką mieczy? No dwójka kielichów, czyli ktoś tutaj, nie wiem, będzie Was zwodził, kłamał, nie zobowiąże się, może powiedział, że coś podpisze, nie podpisze. I z tego tytułu panna będzie musiała szukać nowego rozwiązania i działać na nowej płaszczyźnie, bo ktoś nam się tutaj wycofuje, yy, okłamuje, zawodzi i nie ma zamiaru zrealizować zobowiązania, które zostało wobec Was tutaj zawiązane lub obiecane przynajmniej. I jest to osoba z Waszego najbliższego otoczenia, rzekłabym rodzina. No, słuchajcie, całość jest w Waszym interesie, tylko tak jak powiedziałam, no nie wiem, o co chodzi. No może chodzi o sprawy mieszkalne na przykład, tak? Mm, z partnerem, czy, czy mieliśmy ze współlokatorami wynająć mieszkanie i nagle ktoś nam się traci, a my już tu umowę załatwiliśmy na trzy osoby, a jedna się wycofuje i ona tego nie zrobi, tak? No to niby chcieliśmy razem, super, ale to jest w Waszym interesie, bo teraz Wy nie macie gdzie mieszkać, więc Wy musicie znaleźć szybko nową osobę albo nowy sposób zadziałania w tej sytuacji, nowe rozwiązanie. Zobaczmy zatem, jaka jest rada dla Was, drogie panny. Rada w tejże sytuacji. As mieczy, as buław, as denarów. Musisz wpaść na nowy pomysł i najlepiej, panno droga, żeby tutaj w tym miesiącu nikomu nie ufać na słowo. Karty pokazują z asem mieczy, podpisz, rozwiąż umowę, zawiąż umowę. Słowna, mm, słowne zobowiązanie nie będzie zbyt wiele znaczyć, bo tej osobie nie zależy na opinii. E, więc jak się wytrąci, to ma to gdzieś, że nie dotrzymała słowa. Zatem z asem mieczy powiedziałabym, czym szybciej podpisać umowę i zrobić to w sposób prawomocny. Na przykład jeśli chodzi o wynajem mieszkania, bo inaczej Was ta osoba tutaj wytraci się, oszuka i, i w ostatnim momencie stwierdzi, że nie. As mieczy pokazuje, że musicie myśleć. Głowa musi być taka, musicie myśleć o sobie, musicie znaleźć nowy pomysł w tej sytuacji, jak to rozwiązać. Zdecydowanie.
Trzymam za Was kciuki i pozdrawiam.